Witam Was. W dzisiejszym tutorialu przedstawię Wam następne elementy z panelu modyfikuj. Chciałbym dzisiaj przedstawić Wam kopiowanie w szyku, które znajduje się właśnie w tym miejscu. Jest on umiejscowiony w panelu modyfikuj. Do tego celu stworzymy sobie jakiś tam obiekt, powiedzmy, że to będzie okrąg. I teraz będziemy chcieli utworzyć kopiowanie w szyku. W tym celu możemy wybrać ikonkę z panelu modyfikuj właśnie w tym miejscu, bądź też wpisać po prostu szyk przy włączonym dynamicznym wprowadzaniu. Szyk albo po prostu SZ, zatwierdzamy Enter. Otwiera nam się takie okienko. Teraz chcielibyśmy utworzyć szyk prostokątny, który będzie miał 4 wiersze oraz 4 kolumny, tak jak przedstawione jest na rysunku z prawej strony. Odległość między wierszami chcielibyśmy ustawić, możemy to ustawić właściwie ręcznie i zaraz to właściwie tak zrobimy, na 200 między wierszami oraz 300 między kolumnami. Wybieramy obiekt, zatwierdzamy Enterem i teraz możemy zobaczyć podgląd tego, co nam wyjdzie po takim kopiowaniu w szyku. I teraz widzimy, że jest tutaj 4 na 4 takie obiekty. Wychodzimy z podglądu Escape'em, zatwierdzamy OK i możemy zobaczyć to, co, że tak powiem, nam się wygenerowało. Możemy też to zrobić w troszeczkę inny sposób. Nie musimy wpisywać tego ręcznie, tych odległości między wierszami, między kolumnami, tylko musimy sobie stworzyć, powiedzmy, punkt. W tym celu musimy włączyć lokalizację i uchwyt na punkt, wybrać punkt i go narysować w jakiejś tam odległości. I teraz znowu wpisujemy SZ, zatwierdzamy Enterem. I teraz możemy sobie wskazać oba odsunięcia. Wybieramy właśnie tą opcję. Wybieramy środek naszego okręgu chociażby. To może być równie dobrze jakikolwiek inny obiekt. Przypominam, tutaj trzeba włączyć centrum, jeżeli chcemy od środka, i zaznaczamy centrum oraz właśnie ten punkt, który sobie wcześniej narysowaliśmy. Musimy oczywiście wybrać obiekt. Wybieramy, zatwierdzamy Enterem naszą opcję i teraz chcemy zobaczyć podgląd. Wychodzi to właśnie w ten sposób. Zatwierdzamy i teraz możemy zobaczyć, że każdy z tych obiektów, który został skopiowany, jest osobnym obiektem, można go wykasować. Każdy z osobna tak naprawdę. O, zobaczcie w ten sposób. Można wybrać i skasować jakikolwiek z nich. My teraz przejdziemy jeszcze do innego szyku. Skasujemy to, co już było wcześniej. Narysujemy sobie teraz prostokąt.
Teraz pokażę Wam, jak skopiować elementy, obiekty w szyku kołowym bądź też biegunowym. Zobaczmy zatem, jak to działa. Wpisujemy SZ, wybieramy teraz szyk kołowy, wybieramy obiekt, zatwierdzamy Enter. Dobrze, teraz zobaczcie, tutaj mamy metodę. Możemy wybrać liczbę elementów, kąt między elementami, liczbę elementów, kąt wypełnienia. Możemy także wybrać kąt wypełnienia i jeszcze kąt między elementami. Zobaczmy zatem tą pierwszą opcję. Wybierzmy liczbę elementów 6 i tutaj skopiowały nam się elementy właśnie w takim szyku kołowym, jak teraz właśnie możecie to zobaczyć. Zmienimy sobie ustawienia środka naszego szyku kołowego. Zrobimy to poprzez wyklikanie jakiegoś punktu. Wybieramy punkt, zatwierdzamy lewym klawiszem myszy i teraz możemy zobaczyć, jak te właśnie nasze prostokąty nam się utworzyły w takim szyku kołowym. Jest ich oczywiście tam 6 tych elementów. Kąt między tymi elementami wynosi 60 stopni. Zmienimy teraz opcję na kąt wypełnienia i kąt między elementami. Kąt wypełnienia powiedzmy, że to będzie pół okręgu, a kąt między elementami to 30 stopni. Zobaczmy, jak to wygląda. Widzicie, na połowie okręgu stworzyliśmy sobie 7 obiektów. Jeżeli natomiast zmienimy sobie teraz kierunek, że tak powiem, damy minus 180 stopni, to po prostu będziemy te elementy otrzymywać troszeczkę inaczej, w inną stronę. Obrót elementów podczas tutaj kopiowania, także możemy zmieniać i one po prostu nam się będą przestawiać właśnie w ten oto sposób, jak tutaj widać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tutoriala. Zapraszam do subskrypcji kanału, do odwiedzenia strony techtutor.pl oraz zapraszam także na fanpage'a na Facebooku. Dziękuję i do usłyszenia.